Gościem portalu w Ukrainie jest pan Patryk Panasiuk, prezes Fundacji Hagia Marina. Dzień dobry, panie Patryku.
Dzień dobry, witam Państwa.
Chciałbym na początku zapytać, bo jesteśmy w przededniu wizyty patriarchy Bartłomieja, który przyjeżdża do Polski na zaproszenie prezydenta Andrzeja Dudy prosto z Konstantynopola. Proszę powiedzieć, jakie znaczenie ma ta wizyta i co podczas tej wizyty patriarcha będzie mówił, robił w Polsce?
Tutaj przede wszystkim warto jest wspomnieć, że patriarcha Konstantynopola, który ma swoją rezydencję w tureckim Stambule, jest pierwszym spośród równych zwierzchników lokalnych kościołów prawosławnych.
Co to oznacza w praktyce pierwszy spośród równych?
To oznacza tak z grubsza, że zamiast jednego papieża mamy ich piętnastu.
Mhm.
I każdy na swoim terenie kanonicznym jest, jest zwierzchnikiem, niezależnym administracyjnie zwierzchnikiem swojego kościoła. I tak też na przykład patriarcha Bartłomiej dysponuje swoim terytorium kanonicznym, inni patriarchowie, czy metropolici, czy arcybiskupi, zależy w jakiej oni są randze, również mają swoje terytoria. I tak mamy na przykład cerkiew Bułgarii, która jest niezależna od cerkwi Serbii, tak samo jest cerkiew polska, która jest też niezależną cerkwią. Także od razu warto wspomnieć, że Cerkiew Polska, która ma swoją stolicę w Warszawie, jest niezależna od patriarchatu moskiewskiego.
Mhm.
Mamy wspólnotę dogmatyczną i wspólnotę eucharystyczną ze wszystkimi innymi cerkwiami.
Czyli w dogmatach się zgadzacie wszyscy razem?
To jest warunek, żeby być w jedności.
Tak.
Natomiast jeśli chodzi o kwestie administracyjne, to patriarcha moskiewski, czy patriarcha serbski, czy nawet patriarcha ekumeniczny Bartłomiej nie może ingerować w, w nasze sprawy kanoniczne naszej cerkwi.
A co oznacza, że on jest pierwszy spośród równych?
To oznacza, że piastuje honorowe miejsce jako honorowy zwierzchnik prawosławia i tak naprawdę jest on przedstawicielem światowej cerkwi wobec, powiedzmy, społeczno- społeczności międzynarodowej, bo to jest to także wobec na przykład O N Z-u, czy wobec, czy wobec Kościoła katolickiego.
Innych wspólnot? Aha.
Jakby patriarcha Konstantynopola zawsze ma to pierwszeństwo, by być takim jakby najwyższym przedstawicielem, co wcale nie oznacza, że jest on zwierzchnikiem tak jak papież.
Tytularnym. Mhm.
On nie może, nie może ingerować w decyzje innych zwierzchników.
Czyli ta jego rola, jeśli chodzi o to pierwszeństwo, jest dosyć symboliczna, można tak, tak powiedzieć. I ta wizyta w Polsce, jaki, jaki ona ma cel?
Jego rola jest symboliczna, natomiast też musimy pamiętać, że no jeżeli już w takiej sytuacji, w jakiej się obecnie znajdujemy, kiedy cerkiew moskiewska jednak dryfuje w kierunku jakiejś schizmy, czy zaczyna w ogóle popierać wojnę, mordowanie ludzi, to wizyta patriarchy Bartłomieja jest o tyle istotna, że jednak jest to głos już tego pierwszego spośród tych wszystkich zwierzchników.
Mhm. Mhm.
Tak? To jest jakby najwyższy przedstawiciel globalnego prawosławia.
Mhm. I co on tutaj w Polsce będzie e, robił? Jaka jest jego...
Patriarcha na pewno chce odwiedzić uchodźców i taki jest także oficjalny komunikat Dworu Patriarszego, który ma siedzibę w dzielnicy Fanar w tureckim Stambule.
Mhm.
Z pewnością patriarcha spotka się także z naszymi biskupami prawosławnymi, z pewnością spotka się także z hierarchią katolicką.
Mhm.
Oczywistym jest spotkanie z, prezydent, z prezydentem Dudą, na którego to zaproszenie patriarcha przyjeżdża. Oczywiście w protokole Cerkwi Prawosławnej jest też bardzo istotne to, że zwierzchnika może zaprosić inny zwierzchnik, w sensie powinien właściwie zaprosić inny zwierzchnik.
Mhm.
Tak też tu tutaj widać bardzo dobrą współpracę między, między Belwederem, między prezydentem Dudą, a naszym zwierzchnikiem Cerkwi Polskiej, metropolitą Sawą, którzy wspólnie wystosowali zaproszenie, w sensie oddzielnie prezydent i oddzielnie metropolita, ale to pokazuje właśnie synergię właśnie, że ta wizyta jest pożądana, zarówno ze strony cerkiewnej przede wszystkim, bo mówimy o kwestiach cerkiewnych, ale także z punktu widzenia polityczno-państwowego.
I ona ma znaczenie dzisiaj w kontekście tych wydarzeń, które mają miejsce w Ukrainie, wojny rosyjskiej przeciwko pokojowo nastawionej Ukrainie. Tak jak pan wspomniał, w cerkwi są też takie głosy, mówię o tej cerkwi moskiewskiej, współpracy de facto z reżimem putinowskim, z Kremlem, z Rosją, z Rosjanami i popieraniem tych działań. Polska stoi po stronie Ukrainy.
Proszę sobie wyobrazić, że to nawet nie przez dekady, a przez stulecia cerkiew rosyjska jest karmiona takim, taką ideą Trzeciego Rzymu, taką ideą Trójświętej Rusi, prawda, gdzie jakby ten, ten konglomerat rosyjsko-białorusko-ukraiński jest czymś wręcz rangi dogmatu, jest czymś świętym, prawda, no, są tu jakieś, są to bzdury, jeśli chodzi o kwestie eklezjalne.
Mhm.
Natomiast no, jest to bardzo silnie zakorzenione jednak w, w kulturze, w mentalności cerkiewnej Rosjan, że właśnie to jest, to jest ta, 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 ta wspólna Ruś, a oni jej, tej Rusi wspaniałomyślnie przewodzą. Więc
A jakie ma to podłoże historyczne, bo przecież to nie jest zgodne z faktami historycznymi.
nie wiem, czy mamy tyle czasu na wywiad, żeby otworzyć kolejny, kolejną jego część.
Ale to może chociaż powiedzmy o, o kwestii nazewnictwa, no bo Rosja przejęła nazwę Rusi. Czy to jest uprawnione? Jak to wygląda?
Tutaj zdania historyków i, bada, i badaczy są, są dość mocno podzielone. No ja też mogę się do tego odnieść, że jak jeszcze w Grecji byłem na studiach teologicznych i faktycznie no, musiałem się zapoznawać z literaturą także historyczną, historii Kościoła, to obserwowałem jakby brak takiej konsekwencji nawet wśród greckich badaczy, którzy nazywali słowem Ros, pisane przez Omega, takim słowem określali wymiennie właściwie zarówno tę Ruś Kijowską, która była częścią Rzeczypospolitej Obojga Narodów, ale i tak samo też określali również tę część Rusi, która była tą Wielką Rusią Moskiewską.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to powoduje pewien chaos w literaturze, przynajmniej tej, tej, która nie jest z naszego terenu.
Mhm.
Dlatego też zawsze, ja już potem podkreślałem także wśród, wśród Greków oczywiście, że, że tu musimy jednak powrócić do nazewnictwa, też trochę może z łaciny zaczerpnąć typu, typu Ruthenus, prawda, żeby można było oddzielić Rusinów od Rosjan, bo to potem ta jednak ewolucja językowa trochę nam namieszała.
Mhm.
No i faktycznie pokłosiem tego jest to, że patriarcha moskiewski przywłaszczył sobie tytuł patriarcha moskiewski i Wszechrusi.
Co to znaczy patriarcha Wszechrusi?
No, tam, gdzie sięga ruski mir, tam jest Ruś, prawda, więc
No to, to słyszymy, że ten ruski mir ma sięgać nie tylko w Ukrainie, ale również być może Mołdawia, kraje nadbałtyckie.
no to jest dość długie ramię oczywiście. No wiadomo, patriarchat moskiewski także w swoim terytorium kanonicznym ma Japonię, także w swoim terytorium kanonicznym ma Japonię, ma chociażby Kazachstan, no, który raczej nie jest częścią Rusi, więc, więc jest to wiele innych krain, które ta, ta, także są kanonicznie są obejmowane przez Cerkiew Moskiewską.
Mhm. Mhm.
Ale no tutaj z pewnością Rosja zalicza sobie jako własność Ukrainę i Białoruś, jako właśnie, jako właśnie te, te Ruś. No, jak już patriarcha ekumeniczny uznał autokefalię, nadał tomos autokefalii Kijowa, to trochę greccy publicyści religijni śmiali się, że patriarcha moskiewski nie jest całej Rusi, a połowy Rusi. Więc no, chyba ten tytuł już nie jest uprawniony, mi się wydaje. I coraz bardziej się oddala od rzeczywistości.
Proszę powiedzieć, dzisiaj ta, wizy-, ta wizyta, która, która będzie miała miejsce, to wizyta z jednej strony, aby odwiedzić tych, którzy są uchodźcami z Ukrainy, ale z drugiej strony pewnie też, aby podtrzymać ich na duchu, bo to bardzo ważna postać w świecie prawosławnym.
Ja tę wizytę określam także często udzielając wywiadów czy, czy publikując komentarze, że jest to wizyta ku pokrzepieniu serc i jest to wizyta ojcowska.
Mhm.
No jednak autorytet patriarchy Konstantynopola, a też trzeba wziąć pod uwagę, że patriarcha Bartłomiej ma osiemdziesiąt trzy lata i od, od trzydziestu lat już piastuje to stanowisko, więc jakby jest znany na, na całym świecie, prawda?
Mhm.
Zmieniali się różni zwierzchnicy, natomiast patriarcha Bartłomiej cały czas jest, jest, cały czas jest na, na tronie Konstantynopola.
Mhm.
Więc jest wszystkim takim, on osobiście jest bardzo dużym autorytetem. Ale także ogólnie patriarchat Konstantynopola jest o tyle ważny, że to Konstantynopol nadawał autokefalię innym cerkwiom, czyli nadawał niezależność.
Czyli również Ukrai- ukraińskiej y, cerkwi prawosławnej.
Ukraińska jest na końcu, natomiast musimy pamiętać, że dwukrotnie, trzykrotnie nadawano autokefalię cerkwi bułgarskiej.
Mhm.
Oczywiście za każdym razem robił to patriarcha Konstantynopola. W roku dziewięćdziesiątym ubiegłego wieku, kiedy Gruzja wyswobodziła się z, z objęć Moskiewskich i Związku Radzieckiego, patriarcha Bartłomiej potwierdził autokefalię patriarchatu gruzińskiego.
Mhm.
Tak samo było z cerkwią Serbii czy z cerkwią Rumunii w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, także patriarchat Konstantynopola nadał tomos autokefalii cerkwi polskiej.
Mhm.
Oczywiście, to wiadomo, Moskwa także ma autokefalię od patriarchatu Konstantynopola, więc jakby jest to takie źródło nas wszystkich, więc tutaj jakby uważam, że nie ma podstaw, by kwestionować jednak autorytet patriarchy Konstantynopola.
Mhm. Proszę powiedzieć, a jeżeli mówimy o kwestii ekumenicznej, dialogu pomiędzy prawosławiem a katolikami, jak pan ocenia dzisiejsze, dzisiejszą sytuację pod względem tego, co nas łączy? Czy jesteśmy coraz bliżej do momentu, w którym być może nastąpi jakieś zjednoczenie?
Należę do grona tych teologów, którzy nie lubią siedzenia w opasłych tomach dogmatycznych w bibliotekach i prześcigania się na argumenty, kto ma bardziej rację. Dlatego taki ekumenizm, powiedzmy, taki ekumenizm konferencyjny, no nie za bardzo, znaczy nie za bardzo widziałem w nim sens, bo on do niczego nie prowadził przez lata.
Mhm.
Bo właściwie się zgadzaliśmy, że się gdzieś nie zgadzamy i się rozchodziliśmy, oczywiście w pełnym szacunku.
I to tak się powtarzało.
Natomiast dzisiaj, i cieszę się, że dożyłem taki, takiego momentu, kiedy widzę, że ekumenizm mamy w praktyce i, i w końcu to, czego się nie udało pokoleniom teologów zrobić mądrymi rozprawami, encyklikami, różnymi dokumentami popartymi setkami tysięcy pism ojców czy doktorów Kościoła, udało nam się zrobić to teraz praktycznie no, na granicy polsko-ukraińskiej.
Mhm. A to mówi pan o tym, że ten ekumenizm dzisiaj w takim wymiarze praktycznym polega na tym, że wspólnie pomagamy Ukrainie?
Tak, i się okazuje, że skoro potrafimy tutaj współpracować, to, to być może powinniśmy jednak popatrzeć na siebie po ludzku. Przecież co nam pokazuje obecny kryzys uchodźczy? Tak naprawdę ym, zmusza nas do rewizji naszego postrzegania drugiego człowieka.
Mhm.
Kiedy idą na bok jakieś różne, nie wiem, czy różnice polityczne, czy narodowościowe, bo przecież masa też ludzi, wiadomo, którzy w Ukrainie uważali się za, nawet za Rosjan chociażby etnicznych, czy to byli Ukraińcy rosyjskojęzyczni, no dzisiaj także uciekają do Polski.
Mhm.
I mnóstwo tych ludzi też nie popiera działań, działań Federacji Rosyjskiej. Więc mamy do czynienia z potężnym jakby wybuchem nowej świadomości w Europie. I tak naprawdę być może to, to jest to, czego szukaliśmy przez dekady, jeżeli chodzi o ruch ekumeniczny. Czy dojdzie do jedności? No proszę zobaczyć, że nawet samo prawosławie obecnie jest podzielone.
Mhm.
Więc mamy problem na, w jego wschodniej części, tak? No bo wydaje mi się jednak, że schizma w prawosławiu będzie faktem, że ono gdzieś tam tąpnie, pytanie na której granicy.
Gdzie jest ta czerwona linia?
Mam nadzieję, że nasza cerkiew znajdzie się jednak w tym prawosławiu helleńskim, w tym prawosławiu, które właśnie ma swoje źródło W Konstantynopolu, w, w, w naukach ojców greckich, no i że nie będziemy popierali na pewno zła, które, które błogosławi patriarcha Cyryl, ale też musimy, i to musi wybrzmieć, że stanowisko Polskiej Cerkwi, bodaj chyba przedwczoraj opublikowane no, przez Święty Sobór Biskupów, czyli Konferencję Episkopatu naszych biskupów polskich, wydaje mi się, że to chyba jest naj, najmocniejszy komunikat, jak
Mhm. A co on mówi, ten komunikat?
zdecydowanie potępia niezrozumiałą, bratobójczą walkę między dwoma słowiańskimi narodami, które wywodzą się od wspólnej chrzcielnicy księcia Włodzimierza. Oraz nasi biskupi nawołują wprost patriarchę Cyryla i prezydenta Putina do zakończenia tej krwawej wojny. Jest to, jest to głos, na, na który właściwie nasi wierni czekali.
Myśli pan takie jednoznaczne postawienie się po konkretnej stronie, po stronie ukraińskiej?
Tak, z, z pewnością, z pewnością ustawi, ustawienie się po, po stronie jednak dobra, głosu rozsądku.
Dobra. Tak.
Bo tu musimy mieć na uwadze jednak, że nasza cerkiew w tym środowisku światowego, globalnego prawosławia jednak słynęła z tego, że była głosem rozsądku. Bardzo często nasz metropolita na różnych zjazdach, synaksach zwierzchników innych kościołów lokalnych jednak zabierał stanowisko bardzo mocne, albo na przykład kiedy innych ponosiły emocje, on akurat je studził i, i był neutralny.
Mhm.
Więc z głosem naszego metropolity liczyli się faktycznie także inni zwierzchnicy i zakładam, że dzisiaj także będą się z nim, z nim liczyć.
Jak pan myśli, czy ta, ta wiadomość, którą kieruje polski Kościół prawosławny, czy w ogóle ona zostanie wysłuchana, dotrze do, do Kremla, dotrze do, do Moskwy?
<laughs> Bądźmy realistami.
To myślę, że doskonały komentarz.
Yy, yy, tak. Yy, znaczy do Moskwy dotarła, ponieważ już dostałem informację od współpracujących dziennikarzy czy publicystów z Ukrainy, że w Rosji zostały zbanowane strony internetowe związane z polską cerkwią po to, by ten komunikat nie rozlał się także w Rosji.
Czyli to jest traktowane jako propaganda zachodnia, tak?
Tak, no Rosja uważała nas za swoje nadnaturalne terytorium, tak, no bo wiadomo, okres zaborów, później okres komuny, jednak nasza cerkiew w Polsce była bardzo cerkwią bardzo doświadczoną.
Mhm.
Jednak i dużo wycierpieliśmy ze strony Rosji, już przede wszystkim komunizmu. To sama Rosja ile wycierpiała, mówię jako prawosławie, tak, ze strony, ze strony komunizmu.
Tak, tak.
Był to też krwawy, morderczy terror. Natomiast tutaj no, nie wiem, czy możemy w ogóle jakkolwiek liczyć na zakończenie tego konfliktu, ponieważ któraś cerkiew będzie nawoływała do tego.
Ale bądźmy dobrej myśli. Wydaje mi się, że mam nadzieję, że jesteśmy bardziej już ku końcowi i ku, ku rozwiązaniu tej sprawy i obyśmy nie byli dopiero na początku.
Pewne jest to, że Kościół i katolicki, i prawosławny w Polsce modlą się o pokój i to pozostaje niezmienne. Miejmy nadzieję, że te modlitwy wszystkie kierowane będą wysłuchane. Bardzo serdecznie Panu dziękuję.
Dziękuję również.
Dziękuję również Państwu. Do widzenia. Dziękuję bardzo.